Siema, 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 z tej strony Skaidem. Witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival Skaidemlandia i moi drodzy, jest to już okrągły 40. odcinek. No, jestem pod wrażeniem, jak to czas leci. Już mamy 40. odcinek, fajnie. I ogólnie chciałem, żeby tak... No, chciałem już do końca tego 2019 roku pociągnąć tą Skaidemlandię, nie robić filmów z czegoś innego, tak żeby po prostu równo na koniec roku było 40 filmów. No, tak więc udało mi się to. I słuchajcie, z racji tego, że to jest ostatni mój film w 2019 roku, tak, bo to jest już Sylwester praktycznie, jak wy to widzicie. Ja to nagrywam jeszcze w drugi dzień świąt, a to dlatego, że postanowiłem po prostu, że nagram sobie ten odcinek już w drugi dzień świąt, żeby cały czas były takie właśnie świąteczne skrzynki, jak tutaj widzicie. No i słuchajcie, z racji tego, że to jest już 40. odcinek serii Skaidemlandia i jest to ostatni film w 2019 roku, to postanowiłem, że dzisiaj wybierzemy się do kopalni i poszukamy trochę diamentów. Tak, bo to jest ogólnie już ostatni odcinek z 2019 roku, to tak sobie pomyślałem, że zakończymy ten 2019 rok właśnie wyprawą po diamenty i zobaczymy, ile uda mi się zdobyć diamentów do końca właśnie 2019 roku. Po tej wyprawie już do końca tego roku nie będę się nigdzie do kopalni wybierał. I tak myślę, że zakończymy takim oto wydarzeniem ten rok. Słuchajcie, ja sobie naprawiłem specjalnie do tej wyprawy do kopalni. Specjalnie naprawiłem już sobie kilof ze szczęściem 3. I naprawiłem sobie też przy okazji siekierkę z Efficiency 4, czyli z wydajnością 4 i dodałem do niej zaklęcie Unbreaking 3, dzięki czemu będzie się wolniej zużywała. Łuk także naprawiłem tak przy okazji i do mojego kilofu z jedwabnym dotykiem, czyli z zaklęciem jedwabny dotyk po polsku, dodałem jeszcze Unbreaking 3 i Mending, tak żeby był bardziej wytrzymały. No i co? Słuchajcie, myślę, że już możemy iść do kopalni. Założyłem sobie zbroję.
Bo raczej elytra w kopalni nie będzie aż tak potrzebna. No i schodzimy do kopalni i dzisiaj pokopiemy sobie trochę diamentów, tak dla szczęśliwego zakończenia 2019 roku. Myślę, że to będzie fajne zakończenie. Jeśli uda mi się oczywiście znaleźć diamenty, no bo halo. A mam nadzieję, że jakieś nam się uda znaleźć. Dobra, może pójdę tak... A pójdę na wschód. Czemu by nie? Pójdę w tym kierunku, może gdzieś się zaczniemy... Znaczy gdzieś zaczniemy kopać. Dobra, myślę, że w tym miejscu możemy nawet... No i co? Ruszamy. Czas, start. I kopiemy się przed siebie. Zobaczymy, ile rzeczy nam się uda zdobyć. Ten kilof ma na sobie Efficiency 4, Fortune 3 i Mending, więc myślę, że możemy tutaj zdziałać całkiem sporo. Wziąłem pochodnie i tak naprawdę wszystkie rzeczy, które się przydadzą, mam... O, lawa. O. O nie, nie wziąłem nie wziąłem wiadra z wodą. Dobra, trudno, trudno, ja już się kopię przed siebie, nie chcę tutaj marnować czasu. Lecimy, słuchajcie, lecimy dalej przed siebie. I ogólnie tak jak się kopiemy teraz, to... O, diamenty, proszę bardzo, dziękuję. Dziękuję, patrzcie, wow! Ale szybko znaleźliśmy te diamenty. No, jestem pod wrażeniem. Dobra, okopmy tą rudę z każdej strony. Dobra, cyk. Okej, ile mamy tutaj rud? Uuu, hu, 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 hu. Czekajcie, czekajcie. To gruba ruda jest. 3, 4, 5, 6 chyba. 6, no. Niezły wynik, uwaga. Zobaczmy, ile będzie diamentów. 17. No proszę bardzo. Bardzo dobry wynik. Naprawdę fajny. Fajny wynik. Z 6 rud 17 diamentów, czyli ponad 2 razy więcej. No i to mi się jak najbardziej podoba. Dobra, kopiemy się dalej przed siebie. No i tak jak kopiemy, to mogę poruszyć z wami pewne tematy. <clears throat> Trochę porozmawiam ogólnie. No, powiem, jakie mam plany na nowy rok, co będzie się tutaj działo na kanale i tak dalej, i tak dalej. Zresztą już zacząłem trochę gadać o nowym roku w poprzednim odcinku. Zacząłem już tam co nieco planować. Znaczy, no planować, no wyjawiać wam plany, bo plany to ja już mam. Planów to ja już mam trochę. O, proszę bardzo, złoto. Fajnie, fajnie, złoto też mi się przyda. Może jakieś żelazo by się trafiło.
Dobra. No i słuchajcie. Mam pewne plany co do nowego roku, bo tak. Słuchajcie, pierwsza rzecz jest taka nowość, że pobrałem sobie, nie wiem, czy ogólnie ktoś dotrwał w poprzednim odcinku, bo ja to już zacząłem mówić pod koniec poprzedniego odcinka tak naprawdę, o tym, co teraz chcę wam powiedzieć. Nie wiem, czy ktoś dotrwał. W każdym razie, no, jeśli ktoś nie wie, jeśli ktoś nie oglądał tego i tak dalej, to teraz mówię. Słuchajcie. Pod koniec poprzedniego odcinka mówiłem, że pobrałem sobie program do montowania filmów. Tak, program do montażu filmów, taki dość prosty. O, żelazo proszę bardzo mamy. Taki dość prosty, myślę. Nie chciałem się bawić w jakieś, nie wiem, ultra zaawansowane programy czy coś w tym stylu. O, kolejny, wow, ile surowców tu jest. Nie chciałem się bawić w jakieś, nie wiem, ultra zaawansowane, hiper jakieś tam programy do montażu. No, po prostu sobie wyszukałem jakiś taki w miarę prosty, myślę, że znalazłem i bardzo fajny. Tak więc słuchajcie, myślę, że od 2020 roku mogą się pojawiać, znaczy no pewnie będą się pojawiały na kanale także filmy montowane. Tak, filmy montowane, że wiecie, że gdzie są tam jakieś cięcia i tak dalej, jakieś, nie wiem, no ogólnie filmy obrabiane w tym programie do obróbki filmów, tak. No i cieszę się bardzo z tego, że udało mi się taki program znaleźć, bo będę mógł na przykład wykorzystać to do jakichś poradników. Myślę, że od właśnie 2020 roku zrobię, jak będę robił jakieś poradniki czy coś, to właśnie już nie będzie tak, że nagrywam sobie tak jak teraz Skaidemlandię sobie ten odcinek nagrywam tak jednym ciągiem totalnie i nie ma żadnych cięć czy coś, ale tylko po prostu już poradniki będę robił z jakimiś cięciami, żeby to wszystko jakoś się nie wydłużało i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to no, dobrze wpłynie ogólnie na rozwój kanału i w ogóle.
Ale tak, takie pytanie do was, bo mogę ogólnie sobie zrobić jakieś takie intro jakby w tym programie do montowania. I co wy na to? Co wy na to, czy nie wiem, na przykład od 2020 roku właśnie, żeby tak było bardziej okrągło, to czy nie zrobić jakiegoś intra ogólnie na, że wiecie, że taki wstęp do filmów, że przed każdym filmem będzie się pojawiało coś takiego, że taki jakby, nie wiem, taka animacja krótka z napisem Skaidem, którą sam w sumie zrobię, bo nie chcę się tam posiłkować jakimiś programami specjalnymi do robienia intra, jakieś dziwnymi ogólnie. Wolałbym takie intro zrobić samemu, własnoręcznie, że tak powiem, oryginalnie, tak bardziej. I ogólnie co o tym myślicie, żeby właśnie od 2020 roku były takie filmy z intrem na początku na przykład i na końcu z takim zakończeniem jakby takim, no wiecie, takim, że jest jakiś obrazek na przykład na końcu i coś tam, jakieś małe animacje są. Myślę, że można by nad takim czymś pomyśleć. Ogólnie jaki to jest biom. Aha, Wooded Mountains. Aha, okej. Myślę, że można by nad takim czymś pomyśleć i właśnie wprowadzić od nowego roku takie coś. A dlaczego od nowego roku? A bo słuchajcie, pomyślałem, że byłoby to tak fajnie równo. Wiecie, zaczynać 2020 rok od jakby w nowej wersji i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że to nie jest zły pomysł. Możecie się podzielić swoją opinią w komentarzach, bo od 2020 roku ogólnie zamierzam, nie wiem, czy to w jakichś poradnikach, nie wiem, czy w Skaidemlandii, bo w Skaidemlandii właśnie, o nie, łopaty ze sobą nie wziąłem. Rety, ja to jestem jednak czasami nieogarnięty. Dobra, trzeba to zepsuć. Zepsujemy to, słuchajcie, nie poddajemy się. Walczymy z tym żwirem, ale nie poddajemy się, damy radę. Dobra. A jeszcze tutaj, okej, załatwione. No i idziemy dalej. Kopiemy dalej. No i ogólnie Skaidemlandia, właśnie. Na tym stanąłem. Nie wiem, czy robić, nie wiem, czy montować jakoś specjalnie Skaidemlandię, czy znaczy filmy z serii Skaidemlandia, czy robić cięcia jakieś od nowego roku, czy coś.
Bo szczerze, wiecie co? Ja tak sobie myślę. Wow, ile już ja tego mam w ogóle. Rety. Dobry wynik. Dobry wynik, nie powiem. Słuchajcie, bo ogólnie nie wiem, co ze Skaidemlandią. Bo jeśli chodzi o Skaidemlandię... Czekajcie, jaki to jest? Cały czas góry, ale tu jest woda jakaś. Jakaś jaskinia podwodna. Znaczy z wodą, nie wiem, kapie. Ogólnie nie wiem, co z serią Skaidemlandia, jeśli chodzi o montowanie filmów. Bo ja bym wolał, jeśli chodzi o odcinki ze Skaidemlandii, to wolałbym, żeby one pozostały bez montowania. Ewentualnie jakieś krótkie intro na początek i na koniec, to co wspominałem. Ale tak ogólnie to chciałbym, żeby filmy... Uuu, emerald! Patrzcie, mamy emeralda. Fajnie, fajnie, fajnie. Okej, świetnie. Dobra, oświetlę tutaj. I uwaga. Czekajcie, wyrzucę sobie co nieco z tego cobblestone'a na przykład. Dobra. I... Aha, i tak mi się zapełnia, dobra. Wykopujemy. Ciekawe, ile tutaj będzie. Uwaga. Cyk. 2. 2. No, nie jest najgorzej. Nie jest... Jeny. Nie cierpię tych małych stworków. Nie cierpię. Okej. Dobra, już ich nie ma. Mam nadzieję, że tu nie będzie ich. Nie ma. Uff, dobra. Ogólnie nie wiem co, bo chciałbym ogólnie nie montować jakoś specjalnie filmów z serii Skaidemlandia. Chciałbym jakby zachować tą taką jakby tradycję, nie wiem. Odłożę sobie w ogóle ten węgiel tu, bo mam strasznie go dużo. Dobra, w ogóle dobrze, że mam tego shulker boxa. Mogę sobie tam co nieco poodkładać i uporządkować. Dobra. Bo filmy z serii Skaidemlandia ogólnie chciałbym zachować je, jakby zachować tą taką tradycję, że tak powiem, na tym kanale, żeby po prostu, żeby nie robić jakichś cięć w filmach z serii Skaidemlandia. Okej, intro może jakieś tak. Albo coś o rety, nie mam, no tak, nie mam łopat. Ciągle o tym zapominam. Chociaż w sumie mógłbym zrobić tak na szybko, ale mi się nie chce. Dobra.
No, nie chciałbym, żeby w filmach z serii Skaidemlandia były właśnie cięcia. Chciałbym to zostawić tutaj taki klimat takiego czystego jakby survivalu, nie wiem. Nie wiem, jak to określić w pewnym sensie, ale <clears throat> po prostu czuję, że fajnie by było zachować tą serię jakby taką bez żadnych cięć, bez żadnych szczególnych, nie wiem, udziwnień i tak dalej. Po prostu, żeby to był taki survival klasyczny. I za bardzo też Optifine'a na przykład nie chcę już sobie wgrywać, bo kiedyś nad tym myślałem, ale teraz już myślę, nie, do Skaidemlandii raczej nie będę tego wgrywał. No i ogólnie nie chcę montować filmów z serii Skaidemlandia. Nie chcę. Dlaczego? No, to już w zasadzie mówiłem. Ech, Silverfish. Dobrze, że ja mam ten miecz z Sharpness 5, bo naprawdę gdyby nie to, to męczyłbym się z tymi Silverfishami co najmniej jeszcze z 2 minuty pewnie. Dobra, wykopię sobie to żelazo. Cyk, cyk. Okej, i akurat mam 64 sztuki, więc ja sobie to odłożę. Dobra, to złoto. A nie, złoto biorę, złoto biorę. Dobra, i wykopuję to. Cyk. I proszę bardzo, mamy już stak żelaza, więc się cieszę. Dobra. Wracając do tematu, nie chcę montować, nie chcę robić cięć jakby w filmach z serii Skaidemlandia, bo tak jak mówiłem, chciałbym zachować tutaj tą tradycję jakby bez jakichś cięć, bez montowania jakiegoś szczególnego, tylko ewentualnie, tak jak mówiłem, to intro na początek i na koniec, taka animacja, nie wiem, krótka i to by było w zasadzie na tyle, jeśli chodzi o Skaidemlandię. Nie wiem, możecie się podzielić swoją opinią, a jeśli, nie wiem, zbytnio coś nie pójdzie, pójdzie nie halo, czy tam, nie wiem, wy też nie będziecie zdecydowani, to najwyżej ja już później sam zdecyduję, ale słuchajcie, myślę, że jednak filmy z serii Skaidemlandia nie będą jakoś specjalnie montowane i nie będzie na nich jakichś cięć. Nawet nie wiem, jednego na film czy coś, nie. Po prostu chcę, żeby Skaidemlandia była jakby niepocięta, że tak powiem.
I myślę, że to też doda taki fajny klimat. Dobra. Co by tutaj jeszcze? W ogóle jaki to jest biom? Mountains cały czas, dobra. Tutaj jeszcze tego węgla mogę trochę wykopać. Okej. No, tyle wystarczy. Póki co węgiel nie jest aż tak potrzebny. Czy, przepraszam bardzo, halo, czy znajdę tutaj jakieś diamenty może? Tak się kopię już przez jakiś czas. A diamentów póki co nie ma. Oprócz tego, co znalazłem. Nie no, jest 11 poziom. Halo, to jak to tak? Minecraft. No bez przesady. No bez jaj. Naprawdę, żeby nie było diamentów przez taki długi czas. Czekajcie, zabiorę sobie to żelazo. O, tu jest jeszcze. Wow! Ile tego żelaza, fajnie. No fajnie, tyle, że ja chciałbym diamenty jeszcze jakieś znaleźć, no. I nie mam pochodni. Dobra, zrobię sobie pochodnie, cyk. Okej, już mam pochodnie. Cyk. Na jakiś czas myślę, że wystarczy. Dobra. I tak, od 2020 roku myślę, że takie filmy bardziej typu poradniki, nie typowo, że let's playe, że nie wiem, że jak gram, typowo jak się rozwijam i tak dalej, i tak dalej, nie. To raczej nie będzie cięte, że tak powiem, czy i ogólnie, tylko mówię, będą cięcia w takich filmach, takich typowo bardziej poradnikowych, jak na przykład seria Minecraft jak zrobić, tak, bo to jest ogólnie seria moich poradników, którą tam robię. O, proszę bardzo, mamy diamenty. Okej, fajnie. Ogólnie seria Minecraft jak zrobić, jakby ktoś nie wiedział, to po prostu seria... To po prostu seria filmów takich poradnikowych właśnie, dotyczących Minecrafta. I tam pokazuję ogólnie, jak coś zrobić, jak coś wybudować. No, ogólnie to jest seria poradników. Dobra. Tutaj okopię tą rudę. Okej, chyba nic więcej nie ma. No, 4 rudy diamentów. Okej, zobaczmy, ile z tego wleci diamentów. Uwaga. Cyk. No proszę, 26. Elegancko, fajnie. Tyle, że jakby Tak patrzę teraz, kilof mi się zaraz skończy. Nie no dobra, jeszcze ma 406 użyć, ale wow! Jak to się szybko wyczerpało. Prawie. Dobra, tutaj może jeszcze coś będzie. No także mówię. Montowane tak bardziej, czyli że w sensie z cięciami jakimiś czy coś. Kolejne diamenty! Ej, patrzcie! Co? Kolejne diamenty! Ale tak blisko? <clears throat> Ej, no tego to się nie spodziewałem. Tego to się nie spodziewałem, że kolejne diamenty będą tak blisko. Wow, fajnie. Dobra, to mi się jak najbardziej podoba. Nie krytykuję ogólnie. Dobra. Weźmy tylko to okopmy jakoś. Tutaj jeszcze jest żelazo, więc pozwolę sobie to zebrać. Okej, ile mamy tych diamentów? Cyk, jeszcze tu tak naokoło. Dobra. Tu jeszcze coś będzie, halo? Nie. Okidoki. Okidoki. 4 rudy kolejne. Okej, dobra. Zobaczmy, ile wypadnie. Nie, 5! 5 rud. Dobra. Zobaczmy, ile diamentów wypadnie. Uwaga, uwaga. Cyk, cyk. I cyk. Uwaga. Uhuhu! 39! No to nieźle. Nieźle się rozwijamy, wam powiem. Także mówię, jeśli chodzi o montowane filmy, gdzie będą jakieś takie cięcia czy coś, to będą właśnie w stylu takich poradników albo, nie wiem, filmy z przeglądów modyfikacji i jeszcze coś innego, ale raczej w takich filmach, gdzie są typowo filmy z tego, jak gram i się rozwijam, że typowo z gry takiej, samej w sobie gry, to nie. Raczej takich filmów nie będę montował, żebyście po prostu wszystko na bieżąco widzieli. Dobra, kolejne żelazo mamy. I ogólnie z takich spraw jeszcze organizacyjnych, co by było. Tak sobie teraz myślę. No głównie chciałem wam powiedzieć o tym programie do montowania i o tych... O, właśnie zadzwonił mi dzwonek, który oznajmia mi, że zaraz będzie 25 minut filmu, a ja właśnie z serii Minecraft Survival Skaidemlandia staram się robić 25-minutowe filmy i nie dłuższe, dlatego zaraz będziemy kończyć.
Tyle, że chciałbym jeszcze tam coś powiedzieć, czekajcie. Właśnie, co do projektów, które mam zamiar, co do ogólnie budowania i tak dalej, tych projektów no, w planach, co mam zamiar, 178 użyć. Trzeba będzie zaraz wracać, bo mi się kilof zużyje za niedługo. Ogólnie mógłbym trochę silk touchem pokopać, ale już chyba mi się nie chce. Ej, patrzcie, mamy uhuhu, kolejne diamenty! Patrzcie, mamy kolejne diamenty i zombie mamy. Zombiaka mamy i jaskinię i... Wow! Ile tych surowców tu jest. Super, żelazo. O, tam słyszę zombie, więc... Oho, stamtąd przyłazicie, cwaniacy. Dobra, ja sobie wykopię teraz te diamenty. Ile ich tu jest? Dobra, 3 chyba. Ale słuchajcie, 43 diamenty to bardzo dobry wynik, jak na 25-minutowy odcinek. No, dobra, wezmę sobie tego lapisu jeszcze trochę. Lapis się akurat przyda. Chociaż mam go dużo, ale dobra. To żelazo jeszcze też wykopię. Wow, ale unik. No i co do takich projektów, to myślę, że niedługo zajmiemy się farmą Endermanów, bo przyda mi się ona właśnie do szybkiego pozyskiwania expa, czyli punktów doświadczenia ogólnie. A to dlatego, że po prostu jak chcę sobie coś zenchantować czy coś, no pozaklinać ogólnie. Wow, ale mi żwir spadł. Dobra, to jest ewidentnie znak, że pora zakończyć ten odcinek. Tyle, że jeszcze dokończę tą myśl. To no po prostu potrzebuję takiej farmy endermanów, żeby szybko uzyskiwać poziom doświadczenia, aby móc sobie łatwo, szybko enchantować, że wiecie, ciach, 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 zabijam trochę endermanów, minutka, nie wiem, 5 minut czy coś i już będę miał 30 poziom, jakby na przykład mi brakowało, albo nawet więcej i mogę sobie na spokojnie wtedy już enchantować i zużywać ten level i nie muszę się o niego za bardzo martwić, bo mogę sobie w każdej chwili znowu tam przyjść i szybko sobie go nabić tyle, ile praktycznie będę chciał. A poza tym będę w ten sposób mógł szybko sobie ogarnąć bardzo dużą ilość enderpereł, więc to też mi się przyda. Tak więc myślę, że niedługo się nią zajmiemy. A i ogólnie co wy na to, żeby od nowego roku grać na zablokowanym poziomie trudności normal? Tutaj, tyle że na takim samym, tyle że z kłódką właśnie.
Myślę, że to też byłoby całkiem fajne. Ja o tym dosyć dużo poruszałem w poprzednim odcinku, więc myślę, że tam... Nie wiem, napiszcie w komentarzach ogólnie, co sądzicie o tych zmianach w nowym roku. Myślę, że byłyby całkiem fajne. Jeżeli też nie będziecie zdecydowani albo coś, to nie wiem, jeśli ogólnie... Ja też się nad tym zastanowię. Nie wiem, jeszcze zobaczę sam. Poczytam oczywiście wasze opinie w komentarzach. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, to proszę napiszcie w komentarzu diamenty. <gasps> Ej, zombie villager! Co? Ej, mamy zombie villagera! Ej, świetnie, dobra. Słuchajcie, to ja wam bardzo... <clears throat> Rety, bierze mnie już chrypa. Chyba. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się wam spodobał, to dajcie łapkę w górę ogólnie. I jeżeli chcecie być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, jeżeli chcecie, żeby nic was nie ominęło, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, kliknijcie dzwoneczek. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. I słuchajcie, muszę sprowadzić tego zombie villagera. Wow, co za zbieg okoliczności. Naprawdę ten odcinek się udał. Życzę wam miłego nowego roku 2020. No i żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale. I do usłyszenia. I ogólnie do zobaczenia i do usłyszenia już w nowym roku 2020. Żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć!